Już dzisiaj Państwa serdecznie zapraszam na nasze uroczystości związane ze Świętem Niepodległości. Po raz pierwszy w Chrzanowie będziemy je organizować z takim rozmachem. Będzie z nami wojsko, będą z nami harcerze, będą z nami ułani, będą mażoretki, ale to nie koniec niespodzianek. Zaczynamy tradycyjnie od mszy świętej w kościele Świętego Mikołaja przed południem jedenastego listopada. Następnie o godzinie piętnastej na Placu Tysiąclecia rozpoczną się oficjalne uroczystości w asyście wojska, w asyście harcerzy oraz ułanów. Następnie przejdziemy na godzinę szesnastą do naszej hali sportowej, na której odbędzie się radosny, patriotyczny piknik rodzinny. Zapraszamy z całymi rodzinami na to wydarzenie.
Reprezentacja naszego hufca będzie brała udział w warcie honorowej, która będzie odbywała się przy Kościele Świętego Mikołaja oraz również będziecie mogli nas zobaczyć w późniejszym, w późniejszej godzinie na hali sportowej, na naszym stanowisku oraz będziemy zapraszali Was na wspólną śpiewankę oraz krótką zabawę integracyjną.
No właśnie, będziecie starali się chociaż na chwilę tego harcerskiego ducha na tej uroczystości pokazać, zaszczepić innym.
Tak, mieliśmy parę tygodni temu koło policji. To był taki mały szary dwór, który zawsze wspominamy jako najdalej wysunięty punkt Chrzanowa. To było pierwsze nietypowe miejsce na takie zabawy integracyjne. Teraz będzie możliwość na drugie w obiekcie na hali sportowej, gdzie no jeszcze nie było czegoś takiego z, nasz, z naszej strony, więc serdecznie zapraszamy mieszkańców powiatu chrzanowskiego do naszej wspólnej zabawy.
Z okazji tego święta organizowany jest piknik patriotyczny, w którym wezmą też udział żołnierze sto dwunastego Batalionu Lekkiej Piechoty, wchodzącego w skład jedenastej Brygady Małopolskiej Obrony Terytorialnej.
Co tu się będzie działo z waszym udziałem?
W ramach pikniku będziemy organizować pokaz sprzętu, który dysponuje sto dwunasty Batalion Lekkiej Piechoty oraz wyposażenia żołnierza, który wychodzi na szkolenie.
Jakiego typu to jest sprzęt?
Jest to sprzęt samochodowy, czyli są to samochody ciężarowo-terenowe, lekkie samochody, kłady, motocykle, ale także sprzęt uzbrojenia, czyli to, co żołnierz ma na sobie, broń, kamizelka taktyczna, hełm. Każdy będzie mógł usiąść, będzie mógł zobaczyć tą broń, dotknąć tej broni, założyć kamizelkę taktyczną, poczuć się trochę jak żołnierz z naszego sto dwunastego Batalionu.
Na pewno będzie głośno i atrakcyjnie będą też pokazy ratownictwa.
Tak, jest to pokaz ratownictwa medycznego organizowany już przez Małopolską Brygadę Obrony Terytorialnej. Będzie on również realizowany w ramach tego święta.
Chcemy włączyć się w obchody Święta Niepodległości. Nasze klasy mundurowe będą składać przysięgę na Placu Tysiąclecia. Ponadto nasi uczniowie będą brać też udział w Marszu Niepodległości, który organizuje Powiatowy Międzyszkolny Ośrodek Sportowy, jako te osoby, które będą na trasie, na trasie Marszu Niepodległości.
Będzie to marsz poniekąd sportowy.
Tak, marsz Nordic Walking kojarzony jest zwykle z marszem dla osób starszych, ale to nie, nieprawda, dlatego że On, to jest rodzaj marszu sportowego i będzie służył również osobom dużo młodszym.
O której rozpocznie się ten marsz?
Marsz ma rozpocząć się około godziny jedenastej.
Zapraszam, po prostu zapraszam, bądźcie z nami tego dnia, świętujmy razem niepodległość naszego kraju.